Jak widzieliście poprzedni filmik, to można powiedzieć, że to jest kontynuacja. Niestety tam doszło do tragedii, więc gramy jeszcze raz.
We love Charlie Kirk.
Dawajcie ready.
We love Charlie Kirk. Who doesn't love Charlie Kirk? He is a fairy. Yo, yo, niggers, yo. Halo widzowie, tak, to jest mój... Tak, to jest ten. A o co z tym chodzi? Co?
No witam. Byłem tylko do toalety pójść. Tylko koledzy, pamiętajcie, że poprzedni incydent został wrzucony na media społecznościowe. A dokładnie,
Hejka widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy grali w Fortnite Battle Royale. Będzie z nami Klix i Orzeszek.
Próbowałem ochronić Kraków maczetą, ale jakiś arabski żołnierz mnie wysadził.
Przejdźmy do odcinku.
no, jak słyszycie, to tutaj koleżka też nagrywa. Tylko że nie przywitał się niestety z wami, niemiło troszkę.
No dobra.
Ale ja mówię o Sudanie, bo on nagrywa
No ale trzeba się przywitać.
No wiem. O Sudana przywitaj się z koleżkami, no.
Co zrobiłem?
Bo się nie przywitałeś, no naprawdę. Nie no, jaki najgorszy. Jaki chłop jesteś najgorszy.
No widzicie jakiś grubas tutaj?
Ja się przywitałem. Ja się przywitałem.
Ale nie z naszymi, nie z moim w sensie, z moimi.
A.
Próbowałem ochronić Kraków maczetą, ale jakiś arabski żołnierz mnie zabił.
Pozdrawiam osoby, które go teraz oglądają, ponieważ te osoby są te najlepsze.
No to chłopie przywitać się można.
Chłopie, czemu moja klawiatura jest jakaś tłusta, chłopie?
No widzicie, patrzcie, klikacie ten przycisk, potem wchodzicie, potem i tutaj klikacie, żeby mute voice, czyli żeby tutaj wyciszyć kolegę, bo jest na pokazie mody i się z wami nie przywita, no co to ma być?
Co się stało? Chłopie!
Proszę, pozdrawiam wszystkich widzów, którzy oglądają go.
Co? Maczeta. Maczeta.
Ja się z twoimi przywitałem.
Ej, ale to ty w końcu go...
Dobranoc, dzień dobry.
Ale to ty go w końcu wyciszyłeś, czy ty go nie wyciszyłeś?
Nie, ja... Czekaj. Ej, Sudan, weź coś gadaj.
Niggers, niggers.
A dobra, to
Bo nie to chłopie się nagrywa.
słuchaj się. Ty ciągle N-wordami spamiłeś teraz, tak?
Kingdom of Bavaria, pozdrawiam.
To chłopie Kingdom
Wiedzą?
Ty grasz.
of N-word chyba miałeś na myśli.
Pewnie tak.
Kingdom of N-word.
Widzowie, lecimy na tą miejscówkę. Jest 2025 rok i widać, że mam małe stópki.
Bardzo dużo.
Nie no, ja się boję.
Nie no, widzowie, czy wy słyszycie? Ten gościu nie jest family friendly.
Jestem family friendly, kocham osoby.
I chłopie, mówisz, że ty lubisz stopy i to nie, i to chłopie.
Nic takiego nie powiedziałem. Ej, bro, nie powiedziałem nic takiego, co powiedziałem, że lubię stopy.
No to zobaczymy na nagraniu. Zobaczymy na nagraniu, ludzie.
Dobra, ja to potem wrzucę.
Naprawdę.
Sobie zobaczymy, taki mądry.
Dobra, zobaczymy. O, tutaj chyba karabinek jakiś z tego, co widzę, jest. Chętnie go przyjmiemy. Jeszcze
Jakiś fanboy do nas leci. Ej, fanboy na nas leci jakiś.
Oj, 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 tutaj chyba triple edit chciał być, ale coś nie wyszło mi, nie.
Chłopie, ja mam aima jakiegoś, nie wiem, dzieciaczka pięcioletniego,
No to tutaj
O, jakiś piesek, siema.
naprawdę.
Chłopczyku kochany, czy wy to widzicie, widzowie? To poleciało mi z normalnej skrzynki.
Nie no, ja mam aima pięciolatka.
Oj, widzowie, tutaj snajperka.
No chłopie dwa laserki, pozdrawiam. Że zabierze mi killa, no pozdrawiam. Yeah, zbiłem całą drużynę, widzicie widzowie?
No, całą drużynę zabił.
Tak się zabija całą drużynę.
No.
Dobra. Tutaj kolega się chwali.
Że się włożyłeś.
No ja nie wiem, ja sobie nagrałam odcinek, a wy się kłóciliście. Ja nie wiem, wiecie o tym, że to już jest na YouTubie.
Za ile minut się to tam... No teraz nie będę na
Dobra, maczeta, maczeta, maczeta kominiara.
Co to by nie było maczety tej całej?
Czekaj, maczeta, maczeta, maczeta i kominiara.
Ej, ej, a ty te filmiki, co my wtedy z Robloxa nagrywaliśmy z Sodem, to ty to w końcu wstawiłeś, czy nie?
Jedziemy.
A mam to wstawić?
Tak. Znaczy fajnie by było, bo nagrywaliśmy to, a potem kupa, tak zwana.
To wstawię to. Tylko to bym się...
Kubka czarna.
To nie wiem, czy tego sobie nie usunąłem tych plików.
No jaka mizeria niebieska.
<laughs> Mizeria. Ty jesteś ogórkową. Ty jesteś ogórkową.
Pewnie ta, chłopie. A, super.
No chłopie, lady zerka.
Aj, free build miał być, ale coś nie wyszło.
Lady zerka.
No chłopie, ale musi być Mr.
Siadaj, siadaj. Ej, ten wejść!
Beast. Musi być Mr.
Rej!
Beast.
No ale zielone malowanie ci, którzy wiedzą.
Ale Mr. Beast jest... No chłopie, no brrr. Dobra.
By, patapim. Ej, masz to? Masz to?
To.
No i dawaj ten.
Oj! Oj!
Jak widzicie tutaj moi teammates są bardzo no skillowi.
Ale nie, bo my czołg robimy.
No, czołg.
No.
Albo wiesz co? Ja będę chłopie będę karabinem.
No zapraszam.
No nie! No nie! No nie ty!
A nie? No dobra.
No chłopie! No wait! Ej, jedź ty!
Wsiadaj, wsiadaj!
Czekaj!
No widzicie, widzowie, no oni są niemili.
Nie!
No, naprawdę.
Dobra, dobra, to teraz... Tam był typek, ale dobra.
Dobra, patrzcie, patrzcie teraz na to, ludzie.
Widzowie, zaraz chyba...
Psz.
Co to było? A ty teraz nie grasz z tankietą. Oj, oj, oj.
Wiem, że pewnie to był mój błąd. Będę tego żałował, ale mam to gdzieś, bo ja nie lubię nawet tego działka, bo nim grać nie umiem.
Idziemy tam?
Nie, czekaj, czekaj! Bo ja niechcący wysiadłem. Dobra, let's go.
By the way, twój kot pauzuje u mnie.
What the fuck?
Jakiego
Kot u niego ci pozuje.
O kurde. Dobra, to się nic nie spodziewał, widzowie.
O kurde.
Fraga mu zabrałem.
Cieszę się. O kurde, widzowie, widzieliście, to nie trafiłem snajperki z jednego milimetra.
O, lec. Co to za lód był?
Dobra, widzowie, uciekamy od moich teammateów.
A, słabo.
Nie mogę kierować.
Widzowie?
Dobra, uciekamy, widzowie, bo oni nie chcą ze mną rozmawiać. Uciekamy.
No poczekaj!
<laughs> Widzowie, wiecie co?
O, widzicie?
Wiecie, jaki pan Klik jest bezczelny?
No chłopie, bezczelny to jest twój siusiak. Bo nie jest zaszczelniony i ciągle wylew masz.
<laughs> Bezczelny to jest twój świat, no chłopie. Tutaj nie jesteś family friendly, nie jesteś family friendly.
Ale gdzie ludzie, ja to nie nagrywam, a jednak nagrywam.
Ale on nie musi być family friendly. On nie musi być family friendly.
To się wytnie, to się wytnie potem, to się wytnie.
Musi być.
<laughs> O chłopczyku.
Maczeta, maczeta i kominiara. Jedziemy nocą wyłudzać har. Nie no, co to chłopie są za fonki bezdomne, nie?
No widzicie. A poza tym to, co do niego powiedziałem, to było family friendly.
No.
Próbowałem ochronić Kraków maczetą, a jakiś arabski żołnierz mnie wysadził.
Oj, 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 tutaj niestety drifty coś nie idą. A tutaj może będą lepsze.
Tak. On tego tudy są, nie fidi, nie sojo, o to na no.
Jezu.
Dobra, dawaj, uciekamy, uciekamy od niego.
Widzicie widzowie?
Jezu.
Widzicie widzowie, jacy oni nie są dobrzy? Zgłaszajcie im, zgłaszajcie im.
Ale to ty nas wyrzuciłeś jak jakieś śmieci.
Co?
No czy... No nie!
Brawo.
To jest Reboot One! Reboot One!
A nie, jeszcze zamknięty.
Aha. No chłopie, no i widzicie, on jest family friendly.
No czy ten?
No co to jest jakiś oszczany?
No ty nie jesteś pamiętny.
Co to ma być?
O nie.
No. Mr. Beast loves you.
Goodbye.
Wcale tak, że ty mi kupiłeś to malowanie. No.
No co za mylmas?
Ja ci zedytuję to później. Ja będę jakby jak najszybciej to edytował.
Widzicie, widzowie? Oni nie są śmieszni.
Co ty robisz, człowieku?
No właśnie. No co to ma
O.
Ty jesteś jakiś chory psychicznie!
być, ja się pytam.
Tam są.
Oni są na balonie?
No.
To uciekamy. Oj.
Gdyby tung, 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 sahur mieszkał w twoim mieście, co byś zrobił?
Arrivban.
Co?
A, zrobiłbyś kupę w gadki. B.
A on jest family friendly, widzowie.
No, kto to mówi?
Ja.
No ty jesteś...
A co gdybyś nic nie powiedział? S, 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 S.
O! Jakiś penis.
No si mi foto,
To jest family friendly zachowanie, widzicie? No i dobrze, że mnie oglądasz, mały, mały.
Tak to się robi.
S? No i widzicie, nawet koleżka ze mną tańczy, no widzicie. Dobra, widzowie, no już skończmy te piekło dla teotyka.
No on nam wózek zabrał!
No widzicie, no i to jest niemiłe zachowanie, no co to jest w ogóle?
Bezczelne.
Bezczelność.
To jest takie bezczelne, naprawdę, człowieku. Wstydziłbyś się. To jest takie bezczelne.
No ty
To jest takie bezczelne, wstydziłbyś się.
też może być się wstyd.
No, ja nie wiem, jak twoi rodzice w ogóle chcą z tobą jeszcze żyć, ja nie wiem, mi by było wstyd takiego syna mieć.
No chłopie, chyba jak twoi aparacie nadzemny. Aparat nadzemny.
No chłopie, lepiej mieć chłopie aparat na zęby niż chłopie rodziców, którzy cię nie kochają, nie?
<laughs> Czekoladę na zębach.
No chłopie, ty ją masz.
No na pewno.
Dobra, weź,
Pierwsze skąd wziąłeś taki pomysł?
Jem ząbki.
naprawdę, ale już
Wiesz, skąd wziąłeś taki pomysł? Pewnie wziąłeś to, po pierwsze wziął to pewnie od siebie, bo sam chłopie ma czekoladę na swoim tym
się tak nie buzuj, bo ci...
Ale chłopie,
Dobra,
zębie.
tobie Julian kupił czekoladkę i ty się ją opieprzyłeś.
weź naprawdę, nie buzuj, nie, dziecko, nie buzuj się tak, bo ci żyła pęknie, to po
Nie uwieprzyłem się nią.
O chłopczyku kochany, jakie tu pociski lecą.
pierwsze.
Żyła.
Ale co? Ej, ej, ej!
No i widzicie, jak...
Kura! Oj, leżę.
Gdzie? Oj, widzicie, tutaj nie trafiłem nic.
No i widzicie taki no respekt. No i chłopie, on mi robi emotkę, nie? Bo myśli, że jest staw. Dobra, weź mnie zrezuj.
Weź ty trzymaj, ty weź trzymaj, trzymaj.
Podmieniaj!
S?
Ja no widzicie, widzowie, oni mnie nie poinformowali.
Jest! Widzicie, widzowie, dobry team! GG!
Cicho. Oni mnie nie poinformowali i dzięki temu umarliśmy i ja to wrzucę.
Ale zobacz, zobacz, ale poczekaj,
Zaraz będzie kolejny filmik. Zobaczymy, czy koledzy będą się kłócić. Tutaj wleciała jedna kłótnia niestety.
ale ja
Dobranoc.
bym chciał dodać, że ja cię poinformowałem, że idą od pleców, a on zamiast chłopie coś robić, to on mi chłopie emotkował i robił jakiś pokaz mody.
Dobra, no to dobranoc, widzowie.